Rola ofiary, albo inaczej odruch małej dziewczynki. Rola ofiary jest, wynika z braku kontaktu z pierwiastkiem męskim, czyli że ktoś jest odcięty od pierwiastka męskiego, który mówi: ja i moje sprawy są priorytetowe i ja jestem odpowiedzialny za moje przetrwanie i ja używam siły, żeby przetrwać. I to dotyczy właśnie osób, które odcięte od pierwiastka męskiego wchodzą w rolę ofiary i czekają, że ktoś im pomoże. Plus tak uwierzyły w tą swoją słabość, że przestają używać swojej siły i wtedy bardzo łatwo tą osobę zmanipulować i użyć jej siły, czyli kolokwialnie mówiąc, wykorzystać. Taka osoba przestaje używać swojej siły dla siebie i wchodzi w rolę ofiary. I to dotyczy oczywiście bardziej kobiet, bo to jest choroba pierwiastka żeńskiego. Czyli brak równowagi w pierwiastkach powoduje choroby i brak możliwości wyrażenia się tak, jak chcesz.